Cuprum Hits Festival. Najlepszy festiwal muzyki lat 90. na lotnisku w Lubinie. 14 legendarnych artystów. Mnóstwo atrakcji i rozrywki. Dwa niesamowite dni z eksplozją Twoich wspomnień. 13 lipca w sobotę wystąpią na żywo Fun Factory, DJ Bobo, Lasgo, Tatu Lena Katina, Michał Wiśniewski ich troje, Toni Cottura Dj Show, Alexia. Mega show, na którym nie możecie zabraknąć. Bilety dostępne na kupbilet24.pl oraz u naszych partnerów.
Love me tonight.